Do końca, co Pan ma na myśli, bo z informacji, które posiadam, to wiem, że Pan przez te dwa lata uczestniczy czynnie w tym temacie, w całym postępowaniu. Myślę, że jeżeli chodzi o przedstawienie całej procedury, jest tego bardzo dużo. Dwa lata trwa ten temat. Województwo, Zarząd Dróg Wojewódzkich podjął taką inicjatywę na wniosek zarządów dwóch województw, dwóch marszałków, województwa małopolskiego i świętokrzyskiego. Chcą wybudować most, ale połączyć z dojazdem do tego mostu. Samorząd poprzedniej kadencji miał do akceptacji trzy warianty. Z trzech został wybrany jeden, najbardziej korzystny. Wiadomo, że Zarząd Dróg Wojewódzkich ma swoje cele, przepisy, które musi uwzględnić, ująć. Podstawą było wyprowadzenie z terenu zabudowy, można powiedzieć, drogi, zwartej zabudowy, gdzie jest ta gęstość. No nie chcę tutaj w całości przedstawiać, bo nie mam dokumentacji, nie spodziewałam się tego wniosku. Jeśli chodzi, żeby przedstawić koncepcję, czy tra- całej tej trasy, wniosek pana Jerzego, to no nie ukrywam, że fizycznie nie jestem w stanie tego dzisiaj przedstawić, aczkolwiek całe postępowanie była możliwość zainteresowanych wglądu do dokumentacji, bo projektant występujący w imieniu inwestora przesyłał to do opiniowania, do uzgodnień, bo cały czas toczą się uzgodnienia z Regionalną Dyrekcją Ochrony Środowiska, z Sanepidem i tak dalej. Nie ukrywam, że nie tak dawno uczestniczyliśmy w spotkaniu z dyrektorem dróg wojewódzkich, panem Stefem, jak również z panem marszałkiem, gdzie przedstawili jednoznaczne stanowisko odnośnie tej inwestycji. Zamierzają to realizować, nie odstąpią od zadania, więc tyle, co ja mogę przekazać Państwu informacji. Był Pan Przewodniczący, więc może przedstawić. Pan były Przewodniczący Rady, uczestniczyliśmy wspólnie w tym spotkaniu. Ja dziękuję, myślę, że na wszystko udzielił odpowiedzi. Jeżeli coś będzie, to bardzo proszę.
Dziękuję Pani Wójt. Jeżeli są jakieś jeszcze pytania w tym punkcie. Proszę Pan Misiaszek.
Jeśli można. Po raz kolejny chciałbym oświadczyć w imieniu swoim, myślę, że większości Tych mieszkańców, którzy protestują w sprawie przebiegu tej drogi, że żaden z nas nie jest przeciwny ani budowie mostu, ani budowie drogi. Tylko ja przynajmniej uważam, myślę, że większość także protestujących, że taka droga, ważna droga powinna iść, tak powinna iść, żeby jak, była jak najmniej uciążliwa dla mieszkańców. A w tej chwili te przedstawione warianty, te trzy, potem następny troszkę odsunięty, tak żeby, nie wiem, czy nie zamknąć gębę i będzie po problemie, tak, tak są poprowadzone, że są bardzo uciążliwe. Już nie mówię o, o tych y, mieszkańcach, którym idzie praktycznie bezpośrednio pod, pod domami. Mówię także o rolnikach. Gmina Gręboszów jest gminą rolniczą i gmina rolnicza, w gminie rolniczej powinno się dbać o gospodarstwa, bo póki co my jeszcze nie mamy innych możliwości zarobkowania. I powinno się te gospodarstwa utrzymywać w miarę na możliwym poziomie. Przy dzisiejszych sytuacji w rolnictwie nie dożywiliśmy powódź, mamy sytuację, jaką mamy z pomocą. Po prostu kolejne uciąż-, kolejna uciążliwość i kolejne utrudnienie, które się wiąże z tym, że większość gospodarstw zostaje jako gospodarstwo, a działki, pola zostają po drugiej stronie tej drogi. Nie wiem, jakby to wyglądało, gdyby któryś urząd miał jedno, jedno biuro po jednej stronie drogi, czy zakład przemysłowy, dyrektor miał po jednej, miał dalszy, dalsza część urzędu. Jeszcze, jeszcze jedno pytanie mam. Gdzie się podział wariant z tej sławnej rozprawy administracyjnej, gdzie był nam przedstawiony wariant, który myślę, że najmniej kontrowersji wzbudza. I, i, i uważam, że nikt, nikt tutaj z, z protestujących nie protestuje tak, jak pan radny powiatowy raczył stwierdzić, po to protestuje, żeby protestować. Nam się, nam, my nie mamy czasu ani pieniędzy i nerwów na to, żeby sobie urządzać jakieś tam happeningi czy co. My, my walczymy o naszą słuszną sprawę i myślę, że zarówno Urząd Gminy, jak i partia, która się mieni być chłopską, powinna dbać o, o gospodarstwa, o urzędy, o, o gospodarstwa, o, o nasze, nasz byt nie tylko na dziś i nie, nie zaakceptować y, przedstawionego wariantu byle do przodu, choćby po trupach.
Nie wiem, jak, jak to dalej będzie, a z drugiej strony nie wiem, dlaczego ktoś tam z Krakowa bardzo wysoko postawiony uzurpuje sobie prawo do tego, żeby takiego pośredniego mieszkańca położyć na ziemi i jeszcze wgnieść później.
Przy tej drodze, tylko my mieszkamy. My wiemy, ja już trzydziesty drugi rok mieszkam przy tej drodze i wiem, co było, co jest. A niech się nikt nie wypowiada, ani województwo, ani powiat, bo wy pięknie wszyscy mówicie przed wyborami. Trzymajcie ten fason aż do końca wyborów, a nie, żeby później komuś robić wodę z mózgu. To nie jest tak, bo można zrobić plan, ale zrobić ten plan. My nie przeciwkujemy, żeby most był, żeby droga była, ale niech to będzie w odpowiednim miejscu, a nie po schodach komuś iść tak jak u nas przez podwórko, czy, czy jakkolwiek. No, jakie to są plany? Kto takie plany robi, żeby takie coś robić? Takie drogi szybkie to się robi poza wsią, a nie przez wieś, żeby komuś po piętach, po głowie jeździć. Jest dziś, możecie dziś stawiać te mierniki ruchu. Dziś można, bo normalnie się domy pękają, nie tylko drewniane, tylko, tylko i murowane. Wszystko pęka. No weźcie takiego szybkiego ruchu. Wszystko jest w porządku, tylko droga. Protestowaliśmy, protestujemy i będziemy protestować, dopóki ta droga nie pójdzie tak, jak ma być. Bo po prostu się wszyscy ośmieszacie tym, że po prostu takie rzeczy robicie. Najpierw się wychodzi w teren, w pole i, i zauważy się, co jest, gdzie jest, a nie robić w biurze, siedzieć i później poprawić. Robić to, nie wyrzucać pieniędzy w błoto, tylko zrobić raz, a porządnie. A nie przychodzić, kłócić się, wyśmiewać się z drugiego człowieka. Gdybyś mieszkał przy tej drodze, to byś wiedział, jak jest i co jest teraz, a co będzie później. I, i kładziecie pieniądze w błoto i nie róbcie nikomu wody z mózgu.
Uwzględniamy, uwzględniamy mieszkańców, ale nie możemy ich wpisywać do czarnej księgi. Ludzi. Dajcie spokój z czarną księgą. Jak słyszę tę czarną księgę, to trzeba wrócić, kto wysadził tamten most w trzydziestym dziewiątym i wtedy zacząć od tej czarnej księgi. Bo nas pozbawił siedemdziesiąt parę lat czegokolwiek. A my chcemy wpisać ludzi, którym im się należy protestowanie na jakąś czarną księgę. Dajcie spokój. Chcą protestować, mają prawo do tego i źle jest dla nich, nie protestują. I to jest ich prawo. Tym się mogą tylko bronić. I niech się bronią.
Bardzo przepraszam, ja mówiłem o białej księdze opra- opartej na prawdzie, a nie na czarnej.
W tej samej pięć minut i dwa razy w tej samej sprawie, bo tak ciąglibyśmy, moglibyśmy ciągnąć temat.
W tej samej sprawie. Nie, czas nie zejdzie, jak nikt nie będzie. Mówi się o procedurach. Procedury żadne nie zostały zachowane. Nikt się z nami nie konsultował przed wyborem yy, wariantu. Nikt się z nami nie, nie konsultował. My gdybyśmy przypadkiem nie zobaczyli na, na tablicach numerów działek, przez które ma iść droga, to, to byśmy do dziś pewno nie wiedzieli o niczym. Nikt się, nikt się z nami nie, nie konsultował. Gdy pierwszy raz poszedłem do pani wójt z prośbą o pomoc w tej sprawie, pani wójt stwierdziła, nie ma się czego obawiać, może to być za dwadzieścia lat, a może wcale. Nie ma problemu. Dziś się okazuje, że tu jest już dwadzieścia po dwunastej.
A może więcej? To jest jedna sprawa. A druga sprawa jest taka, pani wójt mówi, że idzie droga przez Wolę Żelichowską po starej drodze. To dlaczego w Borusowej nie może iść po starej drodze, tylko się pchają między pana Grodeckiego a nas?
Ja mówię, że postępowanie wyłączyło na dzień dzisiejszy Wolę Żelichowską, żeby nie mylić, nie mylić pojęć tutaj.
Jest jeszcze jedna sprawa. A propos, to było gdzieś mówione, że były protesty składane przez pana Dudka i zostały uwzględnione, bo droga szła z tyłu za oknami. My też składamy protesty i też nam droga idzie pod oknami. Dlaczego naszych protestów nikt nie uwzględnia? Tylko uwzględnił protesty Woli Żelichowskiej pana Dudka, bo jemu szło za tak samo. Tak panu Grodeckiemu, jak i nam. I są trzy warianty i wszystkie trzy warianty idą koło nas. I pan Bigos mówi, że on robi okno na świat. Niech robi okno na świat, ale nie czyim kosztem. Tylko niech zrobi takie okno, żeby byli wszyscy z tego okna zadowoleni.
Że ze mną ktoś negocjował, zaproponował mi wykup działki wraz z zabudowaniami za pięćset tysięcy. To jest to nieprawda. Nikt ze mną w tym temacie nie rozmawiał i takich rozmów nie było. Zarząd dróg zaproponował mi posadzenie tui, bo szybko rosną. To jest wszystko w tym temacie. pięćset tysięcy nikt mi nie obiecywał i takich rozmów, i takich negocjacji ze mną nikt nie prowadził.
Jako mieszkanka i jesteśmy jako przedstawiciele naszej dzielnicy Zamoście, co chciałam powiedzieć? Chłop gdzie ma iść? Jest gmina, więc idzie do tej najniżej położonej jakiejś struktury organizacyjnej państwa. Więc przychodzimy do Was, do radnych, których wybieraliśmy w wyborach, których mieliśmy nadzieję, że będą nas reprezentować. Jeżeli ja jakieś mam tam zastrzeżenia, to idzie po najlepszych, najlepszych polach Borusowej. Najlepszych. Działki są cięte, na przykład hektar dziesięć działka, idzie po przekątnej, żeby dołożyć temu chłopu. Bo dawniej to chłop nie umiał liczyć i pisać. A dzisiaj chłop to trochę wie, że dwa dodać dwa jest cztery.
Ja nie wiem, skąd ten projektant, że on nie przyjechał w teren, popatrzył, jak to wszystko wygląda. Przecież ta droga może ominąć tą Borusowę, iść po polach, albo tu, jak na to popatrzy. Przed Starsiakiem wychodzi na to. No czemuś tego chłopa odgradza? Co by to byłaby za Starsiakiem ta droga wychodziła na tą drogę yy, w stronę wody? Trochę ja uważam dobrej woli. Czytałam tam w prasie i piszę tak, że na spotkaniu władz samorządowych gminy Gręboszów z panem starostą ustalono wariant ten i ten. Ktoś tu mówi, że on nie ma wpływu, że tam nie wiadomo jakieś koszty. Tam pisze jasno, że wy jako przedstawiciel, jako samorząd został wariant zaakceptowany. Proszę, no jakoś to zrozumieć, że my, nam nie chodzi o to, żeby droga nie biegła. Niech ona ominie wieś, niech ona ominie wieś.